Szósta Niedziela Wielkanocna. Trwamy w wielkanocnej radości. Właściwie tego dnia można by przeczytać czytania z siódmej niedzieli wielkanocnej w Polsce obchodzone jako wniebowstąpienie, a te czytania siódmej niedzieli są przepiękne. Właściwie chyba jeden, jedyny raz czytany jest fragment modlitwy arcykapłańskiej Jezusa. No ale trzymajmy się tego, co jest w lekcjonarzu na szóstą niedzielę. Te czytania też są piękne. Te czytania pokazują konsekwencje zmartwychwstania Chrystusa, konsekwencje tego, jak Bóg jest bliski człowiekowi. A w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich znajdujemy przy okazji potwierdzenie istnienia czegoś takiego jak sakrament bierzmowania, udzielanie Ducha Świętego przez włożenie rąk tym, którzy już zostali wcześniej ochrzczeni. Przeczytajmy te czytania jak zwykle w kluczu o Bogu, o człowieku i o nadziei. Kim jest Bóg? W pierwszym czytaniu słyszymy o Filipie, który czyni wielkie znaki i cuda. To jeden z diakonów. On wypędza złe duchy, uzdrawia, świadczy z wielką mocą o Chrystusie. Potem słyszymy o Piotrze i Janie, którzy idą do Samarii, aby tam udzielić Ducha Świętego tym, którzy już byli ochrzczeni. Bóg jest tym, który jest blisko swoich. Jest blisko i to w tych czasach apostolskich było widać tak bardzo namacalnie. Jest bardzo blisko. Jednocześnie, gdy zajrzymy do Ewangelii tej niedzieli, w ogóle do całej drugiej części Ewangelii Świętego Jana, widać, jak Bóg chce być blisko tego człowieka, jak chce włączyć go we wspólnotę, którą On w tej Trójcy Świętej jest, jak w miłość Ojca i Syna. Bóg jest tym, który działa w ludziach, działa w Kościele z wielką mocą, ale jednocześnie jest tym, który chce być bardzo blisko i jest bardzo blisko, jeśli go do tej bliskości z nami dopuszczamy. Dlaczego to dla mnie ważne? Bo Bóg wydaje się nam nieraz, jakby był daleko w zaświatach, gdzieś tam w niebie i nami się nie interesuje. A to nieprawda. Bóg chce być blisko, jest blisko. Może go czasami nie widzimy, ale naprawdę się nami interesuje. Nie tylko ze względu na nasz grzech i chyba nie przede wszystkim ze względu na grzechy, ale właśnie po to, żeby nas wspomagać, żeby nas prowadzić, żebyśmy osiągnęli wieczne szczęście w niebie.
O człowieku w drugim czytaniu z listu świętego Piotra, pierwszego listu świętego Piotra, znajdujemy ciekawe wezwanie do przekraczania swojego człowieczeństwa. Pisze święty Piotr o tym, żebyśmy zawsze byli gotowi do dania świadectwa i uzasadnienia nadziei, która jest w nas, nadziei, którą złożyliśmy w Chrystusie. Pisze też o tym, że powinniśmy przyjąć cierpienia, jakie spotykają nas ze strony tych, którzy nas prześladują, którzy nas oczerniają, ale powinniśmy w tym wszystkim zachować czyste sumienie, żeby te oszczerstwa, które wobec nas kierują, były naprawdę oszczerstwami, a nie, że my tylko się oburzamy, że oni źle o nas mówią, a to jest prawda. Nieważne, co o nas mówią, zdaje się mówić święty Piotr, ważne, żebyśmy mieli czyste sumienie. I to jest to wezwanie do przekroczenia tego, co się zwykle o człowieczeństwie, o człowieku myśli. Nie tylko, żeby było sprawiedliwie, ale umieć znosić przeciwności wtedy, kiedy się cierpi niesprawiedliwie, kiedy spotyka nas krzywda. Tym sposobem stajemy się jeszcze bardziej ludźmi, jeszcze bardziej na wzór Chrystusa, który też cierpiał przecież niesprawiedliwie. To jest wezwanie, przed którym stoi każdy człowiek, stać się większy, przekroczyć tą zwykłą sprawiedliwość, stać się większy, wspanialszy, bardziej podobny do Chrystusa, w tym także w znoszeniu prześladowań, byciem ponad tym. O nadziei myślę, że przede wszystkim warto zwrócić uwagę na Ewangelię tego dnia. Ewangelię o tej bliskości Boga względem człowieka. Mówi Jezus, a zapisał to święty Jan, że jeżeli będziecie mnie miłowali, będziecie zachowywać moje przykazania, a Ojciec da wam innego pocieszyciela, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna, ale wy go znacie, mówi, ponieważ u was przebywa i w was będzie. U was, czyli wśród was, i w was, czyli w każdym pojedynczym chrześcijaninie. Tak, Duch Święty działa wśród nas, wśród chrześcijan, ale Duch Święty działa też w każdym z nas, o ile się na Niego oczywiście otwieramy. Może czasami tego nie widzimy, ale tak, Duch Święty działa, Duch Święty prowadzi. I ta bliskość Boga względem nas, to traktowanie nas prawie jak swojej rodziny, jakieś takie familiarne traktowanie, ja już o tym wspominałem wcześniej, to jest dla mnie ten znak wielkiej nadziei. Ja W tym świecie mogę się czuć nieraz zagubiony. Może mi się wydawać, że ten świat nie jest taki, jak być powinien. Ale mam świadomość, że jestem blisko Boga. Mam świadomość, że On jest blisko mnie i cokolwiek się nie dzieje, dzieje się za Jego przyzwoleniem, dzieje się zgodnie z Jego wolą. To pomaga przejść przez przeciwności tego życia, to pomaga nie załamać się w chwili, kiedy wydaje się, że to życie się zupełnie nie tak układa, jak powinno. W tym życiu, w którym wszystko układa się nie tak, jak powinno, jest z nami Bóg, jest z nami Duch Święty. On jest zawsze blisko nas.